Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Laudetur Jezus Chrystus. No i proszę, dzisiaj dokonało się w archidiecezji krakowskiej wymiana. Arcybiskup Marek Jędraszewski przechodzi oficjalnie na emeryturę, a nowym metropolitą zostaje kardynał Grzegorz Ryś. Kardynała Rysia widziałem co prawda na żywo, ale nigdy z nim nie wymieniłem żadnego zdania, aczkolwiek z arcybiskupem Jędraszewskim, gdy jeszcze był biskupem pomocniczym naszej poznańskiej diecezji, widziałem się nie jeden raz choćby na wykładach i zdawałem egzaminy. Tak czy owak całej archidiecezji krakowskiej i łódzkiej życzę Bożego błogosławieństwa. Póki co, oprócz Łodzi, która będzie czekała na swojego biskupa, jeszcze diecezja koszalińsko-kołobrzeska ma wakat, bo stamtąd przecież przyszedł do nas do Poznania arcybiskup Zbigniew Zieliński. A jeśli chodzi o ploteczki Kościoła Powszechnego, to wiewiórki donoszą, że w Watykanie też szykują się poważne zmiany. Między innymi osiemdziesiąt lat osiągnie niedługo kardynał Czerny, który między innymi przygotowywał różnego rodzaju spotkania z papieżami, wcześniej z Franciszkiem, a obecnie z Leonem. Kardynał Czerny jest znany choćby z wyznawanej ideologii niekonserwatywnej i ruchy papieża Leona wskazują na to, że zastąpi go ktoś o wiele bardziej konserwatywny. A te same wiewiórki jeszcze dopowiadają, że mistrz ceremonii papieskich, arcybiskup, przejdzie do stolicy biskupiej jakiegoś miasta włoskiego. Prawdopodobnie, prawdopodobnie nastąpi to po konsystorzu w styczniu, bo papież Leon po pierwsze stwierdził, że jego ministrantem nie może być żaden arcybiskup, a po drugie Leon dopowiedział, przynajmniej w swoim otoczeniu, a to się później przeniosło i wiewiórki nam o tym donoszą, że mało go łączy z obecnym mistrzem ceremonii papieskich, że jego wizja papieża Leona jest nieco inna niż obecnego arcybiskupa odpowiadającego za przebieg nabożeństw w Watykanie. I nie tylko w Watykanie, bo przecież zbliża się pielgrzymka papieża do Turcji i do Libanu. Niech Pan Bóg zresztą tej pielgrzymce błogosławi. I ja was błogosławię, także wszystkich dobroczyńców mojej parafii. Niech błogosławi was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.